Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj, tak jak obiecałem, akcja kociołek. Już zaczęliśmy go tutaj opalać. Najpierw był wysmarowany smalcem. Smalec się trochę wypalił, teraz zalany wodą i podobno ta woda tak z pół godzinki musi się tutaj pogotować. Zaraz przykryjemy przykrywką, potem wystudzimy kociołek, no i będziemy pomału do niego układać nasze mięsiwa i całą resztę. Edzia musiałem niestety chwilowo przymknąć, no bo kociołek wysmarowany smalcem, on bardzo chętnie by chciał go wylizać, a to nie jest najlepszy pomysł w obecnej sytuacji. Dlatego trudno, chwilę się przemęczy, będziemy wystudzać, to się go puści, a potem może pomyślę jakieś miejsce inne, żeby to rozpalać, żeby on tam nie miał dostępu, no bo może być kłopot. Perełka to się tam nie zbliża do tego, omija szerokim łukiem, ale on to by chętnie sobie dziabnął, no trudno. Na razie się musi przemęczyć, a tutaj opalamy i zaraz jak się wystudzi, to będziemy układać. Się woda już zagotowała elegancko. Się wygotowują wszystkie tam piachy, tyłki i co tam jeszcze jest w tym kociołku. Trochę kipi, może nam tu trochę zagasić, ale temperatura i tak jest ogromna. To myślę, że to nie zaszkodzi. Niech się pogotuje trochę, potem wystudzimy i będziemy pomału układać. Dosyć szybko się zagotowało. Szybciej niż na kuchence na pewno, takiej zwykłej gazowej. Kociołek już się wygotował, poczekamy aż trochę przestygnie i będziemy działać dalej z nim, ale coś wam pokażę. Goście przy okazji wyszorowali króliczkowi całą klatkę. Sandezja poszła pod ściółkę, na to sianko. Narwali mu mlecza. Ja nie wiem, gdzie oni takie ładne mlecze znaleźli. Ja tu tyle chodzę, nie mogę takich znaleźć. A oni znaleźli, królik się cieszy. No i zaraz kolej na łatkę. Wysprzątają mu niej, to wam pokażę. To mi się podoba. Tak to jest luks. Takich gości to trzeba zapraszać jak najczęściej. Robota się sama robi. I klatka łatki też wypucowana. Teraz trochę sianka na ściółkę, żeby potem było łatwiej sprzątać. To się łatwiej wybiera. Tutaj te deski wyjęliśmy, żeby łatwiej było sprzątnąć. Nie za dużo tego, bo teraz jest ciepło, ale trochę niech ma. Dobra, łatka, chodź, o tutaj to nieczystości wybieraliśmy do tego. Łatka, chodź tu, żeby cię teraz złapać tutaj. No i łatka już u siebie, jakoś się udało ją złapać, ale trochę mnie podrapała. Taka jest niedobra. A perełka jak zawsze. W pościel się zapakować i spać cały dzień. Co ty taka śpiąca, nie chcesz się wcale dobudzić coś? Halo?
Wstawaj do roboty, wiesz ile tu myszów lata, a ty tylko śpisz. Woda już wylana, kociołek stygnie, ale bierzemy Edzia i idziemy na taką miejscówkę, gdzie zawsze prawdziwki rosły, bo ostatnio trochę popadało. Zobaczymy, czy już są pierwsze grzyby w tym sezonie. Ta miejscówka, gdzie były w zeszłym roku prawdziwki, to jest dosyć blisko szosy i tam się kierujemy. Ale jeszcze grzybiarzy w tym roku nie widziałem to. Jeżeli coś już urosło, to tam będzie, a psiaki już widać w lesie. To jest nadzieja. O, tutaj rosły te prawdziwki w zeszłym roku, ale nic nie ma póki co, za sucho. Ale pierwsze psiaki się pojawiły, to jest nadzieja. Jakby trochę popadało, to będzie. A my wracamy na bazę, robimy kociołek. Kociołek już wymyty. Tutaj mam trochę smalcu, wysmarujemy elegancko smalczykiem, żeby nie przywierało czasem. O, obierek się trochę zebrało, to będzie dla kurek czy królików. Grubo smalcu to nie zaszkodzi. Smalec to jest pyszności, ja to lubię. Edziu też lubi. Ale tylko żeby bez papierka, on czasem żeby nie zeżarł. Dobra. No i teraz można zaczynać. Kapucha. Młoda. O, zobaczymy, czy uda mi się wybić tego kłąba. Nie udało się. To w sałacie to się tak udaje. Tutaj cyk, na dół damy parę liści. Zaraz trzeba iść po mięsko. Cyk. Jedną ręką to tak nie za wygodnie wam powiem. Ale dobra, jakoś się to ułoży. Dobra, ułożę, skoczę po mięsko i się włączam dalej. A żeby było weselej, to deszcz zaczął kropić. Mam nadzieję, że się nie rozpada, chociaż deszczu to brakuje, by się przydał z jednej strony, ale z drugiej jak mamy robić kociołek, to będzie nam zagaszał ogień. Patrzcie, ile jest tego mięcha, cały taki gar. Ciekawe, jak to tutaj wejdzie. Dobrze, że ziemniaków mało przygotowaliśmy. No, spróbujemy. Trzeba pokroić mniejsze te kawałki. Mamy słoninkę, Edek tu zainteresowany. Zaraz dostaniesz kawałek, już nie bądź taki. Wyłożę ją, tylko poukrajam ją w takie mniejsze trochę kawałki. I też na dnie wyłożymy. Zaraz Edziu też dostanie kawałek. Tylko taki gdzieś bez przypraw mu poszukam. Jest. Masz, Edziu, masz, zajadaj. Dobra, kroimy dalej. Takie kawałeczki jak ta lala. Dobra, wyłożone. Ładnie to się prezentuje. Teraz damy golonkę, by najlepiej było, bo ona to się najdłużej będzie robić, najwyższą temperaturę. Edziu, weź tutaj, nie fisiuj, że tak powiem.
Dobra, goloneczka wchodzi. Tylko wyłożę trochę tymi liśćmi jeszcze. Dobra, wyłożyłem tą kapuchą. Jest druga goloneczka. Teraz damy ziemniaki i marchewkę. Na to wysypiemy. Teraz damy kawałek słoninki. Przełożymy. Trzeba to dobrze uklepać, bo mi się tu naprawdę nie pomieści zaraz. I teraz żeberka. Może być ciężko, żeby to się zmieściło. No, bo jeszcze tutaj mam ile warzyw. Może te żeberka to trochę wyjmę. Dam jedne i trochę warzywek. Trochę papryki. Trochę cukinii, cebuli. No już tu ciężko, żeby coś weszło, ale jeszcze z jedne żeberka by mogły. No może to się jakoś uklepie, trochę tam puści wody. Nie będzie źle, nie Edziu? Jeszcze od góry lekko przykrywam kapustą. No i niestety jedno żeberko nie wyszło, ale to się nie zmarnuje, ktoś to zje. Podejrzewam, że wiem kto to może być, co to zeżre. Tak chcę, żeby się nie przywarło do przykrywki, ale pytanie za 100 punktów to jest już ugniecione. W parę osób to przed chwilą ugniataliśmy. A patrzcie, wystaje z tego kociołka. I ciekawe, czy uda nam się to skręcić, żeby, wiecie, ciśnienie się robiło. Jeszcze takie, żeby tu nigdzie nie wystawało te mięso, bo nie chcę, żeby mi przywarło do pokrywki. A kapusta to nie powinna przywrzeć, no bo kapusta to prawie sama woda. Dobra, lecę po przykrywkę. Zobaczymy, czy uda to się zamknąć, ale widzę, że szanse są marne, bo to za dużo wystaje. Ale może się ugniecie. No próbujemy to złapać, to przykrywko. Źle nie idzie. Tylko trzeba te. Czekaj, w którą stronę to kręcić? Chyba w to. O te wichaj. Ale to nie chce się kręcić wcale. Zabrudzone chyba gwinty są. O nie, idzie. Idzie, idzie, się dokręci tym gwintem. Udało się skręcić. Ciężko było, ale jakoś poszło. Trochę tu wystają takie te, ale to już się pourywało. Może Edziu, chcesz papryki? No to teraz ustawiamy na palenisku i zaraz tu podłożymy drewienek. Bardzo ładne ręce. No i będzie się pichciło. Ten już się nie może doczekać. No i niech się robi. Zobaczymy, ile czasu to potrwa, ale na pewno ta goloneczka to trochę czasu będzie potrzebowała. Edziu, nie podchodź, bo tu się będzie paliło. Będzie gorące. O, jak się cieszy. Już na kociołek.
No i kociołek się robi. Pewnie z 2 godziny, jak nie dłużej będzie się robił. Ja robię pierwszy raz w życiu i tak się zastanawiam, skąd to wiadomo, że to już gotowe. Chyba po prostu te 2-3 godziny musi postać i się potem okaże. Człowiek się nauczy doświadczeniem. Ale tak jak w piekarniku czy coś, to można sobie sprawdzić, termometr wsadzić, czy już przy kości doszło, a tutaj nie ma jak zajrzeć wcale. Nie, Edziu to najbardziej tutaj czeka na te mięsko. Czuje zapachy, ale muszę go pochwalić, już się nauczył, nie zbliża się. Taki ten metr odstępu trzyma. No to dobrze, nie trzeba go zamykać w kojcu, niech sobie lata. O, a przypomniało mi się, że taki termometr mam. I on tutaj wejdzie w to dziurę. O, i można sprawdzić, ile jest stopni. Na razie to się dopiero rozgrzewa, to tam nawet spada, jak się wsadzi, bo mięso z lodówki. Czyli jeszcze długa droga przed nami, ale dobra, będę wiedział, jak sprawdzić. To jest jakiś plus. A no tutaj pomału się grzeje. Kociołek już pomału się robi. Zobaczymy, ile mamy stopni w środku. Ale już jest całkiem nieźle. Ciśnienie jest duże. No, idzie, idzie. 9 dyszek, dobra. No to jeszcze chwilkę, już po prostu nic nie dokładamy. To co będzie, to będzie, ale pokażę wam, co robiliśmy w tym czasie, jak się robił kociołek. A my składaliśmy basen. Jako tako nam wyszło. Chyba nie najgorzej. I dopiero zaczęliśmy puszczać wodę. Ciekawe, czy ta moja studnia uradzi. Edziu jest w niebo wzięty, biega w koło. Nie wie, co ze sobą zrobić, bo nie może się dostać do szlaucha. A ta woda u mnie to tak za prędko nie leci, nie? No dobra, niech się napełnia. Na pewno to się nie napełni w pół godzinki. Ale niech się napełnia, słoneczko wyszło. Będzie można na wieczór sobie wskoczyć. No i trzeba jeszcze pomyśleć, jak tą pompę zamontować, bo jeszcze tego nie rozkminialiśmy, ale widzę, tutaj są wyjścia. To jakoś powinno nam się udać. Edziu, zaraz tam wskoczysz do środka, jak się tylko woda naleje. Się będziesz kąpał, że hej. I uwaga, uwaga, wypaliło się. Ściągamy pokrywkę i próbujemy coś tu nabrać, ale tu się cały czas gotuje. Myślałem, że cały ten weźmiemy na stół. To chyba nie da rady, wziąłem chochelkę i spróbujemy trochę od góry tutaj nałożyć. Ej, idzie dobrze. Ej, odsuń się. No, wygląda naprawdę zacnie. Goloneczka to chyba na potem zostanie.
Najpierw żeberka. O, a pachnie jeszcze lepiej. Jej, ta słoninka tuściutka. Edziu, nie zaglądaj tam. Się oparzysz, zaraz dostaniesz i swoją działkę. Dla każdego tu jest. A goloneczka akurat najgrubsza, to niech ona sobie tu jeszcze posiedzi. Tylko tą przykrywkę założymy, bo Edziu by chętnie tutaj już się zamontował. Smakuje jeszcze lepiej niż wygląda. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Basenik się pomału napełnia. Będzie dla kaczuszek. Już niebawem my się najedliśmy jak bąki. Przepyszne to wyszło. Bardzo fajny jest ten kociołek pod tym względem, że nie trzeba tego pilnować, tak jak grilla, przewracać, żeby się nie przypaliło. Się odpala, z 2 godzinki miną, 2,5 i gotowe. I wyszło naprawdę przepyszne, dużo tłustego mięsa wrzuciliśmy. To ładnie to przeszło. No nic, nie przedłużam. Na dzisiaj to wszystko, a tu jak wskakujemy do basenu, to już sobie pozostawię poza kamerą, nie będziemy świecić tu brzuchami przecież. Do zobaczenia jutro, na razie, cześć!